Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Cieszę się, że jesteście ze mną, że jesteście z nami na tym kanale. Dzisiaj zapraszam was na kolejny dzień ze mną, z nami. Mamy piękny dzień, słoneczny dzień. Słuchajcie, czy wy dacie wiarę, że my mamy już, moi drodzy, listopad? Że to już jest listopad. Zaraz znowu długi weekend, lada moment, bo jak już dwudziestego drugiego listopada, to już są naszego Leo urodziny dziewiąte. Dziewięć lat, słuchajcie, Leoś kończy dwudziestego drugiego listopada, a po Leosia urodzinach to już po prostu jest świąteczny vibe. To już jest po prostu świąteczny klimacik, moi kochani. Eee, tak, z tej piżamki, słuchajcie, którą mam na sobie z Sinsay, zrobiłam sobie taki ala dresik, takie wdzianko po domu. A że to jest taki motyw meksykański trochę, trochę halloweenowy, wiecie, te czaszunie tutaj takie, no to stwierdziłam, że kiedy ja mam w tym chodzić? Teraz to jest najlepszy czas właśnie, żeby na siebie tutaj to wdzianko założyć, więc to jest taki mój dresik po domku. Kawka jest dzisiaj, była już rano czarna, teraz jest, słuchajcie, z mleczkiem w kubeczku dyniowym. Ale do czego zmierzam? Do tego, że czas pędzi po prostu tak szybko, że tak jak mówię, zanim się nie obejrzymy, październik był przepiękny, słoneczny, taka piękna złota jesień. Mam nadzieję, że listopad równie będzie tutaj łaskawy dla nas i będzie ładnie. Także tak jak mówię, Leosia urodziny, a później już wchodzimy w świąteczny klimat. Zaczyna się vlogmas i słuchajcie, myślę, że vlogmas będzie w tym roku tak jak jest teraz, czyli od poniedziałku do piątku o siódmej trzydzieści, chociaż myślę jeszcze o sobocie albo o niedzieli, ale to już wiecie, dogadamy się, to już zobaczymy, jak to będzie. I um, ja już zauważyłam, że na amerykańskich kanałach, na brytyjskich kanałach nie ma już dyń. Już pierwszego listopada wszystkie dynie zostały pochowane, wszystkie ozdoby jesienne zostały pochowane. Już wskakują na YouTube filmy, e, co kupić pod choinkę, czyli wiecie, prezentowniki, filmy z pomysłami na prezenty. E, Amerykanki już, słuchajcie, ubierają choinkę, już dekorują. Dla mnie jeszcze za wcześnie. Chociaż tak w połowie listopada to ja już za bardzo, o, nie chcę takich rzeczy, tak już mam, że już, już takich rzeczy to ja za bardzo nie chcę. Dyni ja już też nie chcę i zawsze się śmieję, że to taki właśnie jest miesiąc, e, koniec listopada, że już by się chciało wyjąć te mm, dekoracje e, świąteczne. No ale wiecie, startujemy z vlogmaskiem e, i wtedy już będziemy powoli sobie od pierwszego grudnia wszystko przygotowywać, wszystko e, wykładać, dekorować, wspólnie będziemy sobie odliczać dni do świąt.
E, chciałabym jeszcze o tych świętach pogadać, bo już wiecie, mi święta w duszy zaczynają grać i, i vlogmas, i ten klimat y, około przedświąteczny, około świąteczny, ale jeszcze pocieszmy się tę e, piękną jesień, taką mamy w tym roku, więc się pocieszmy, więc jeszcze do końca listopada będą dynie, będą jesienne vlogaski, a później już, słuchajcie, wskakujemy w klimat świąteczny. Się troszkę rozgadałam, także zabieram się za kawkę, e, zabieram się za maila, mam też, słuchaj, za maila, za odpisywanie na... Za odpisywanie, tak, przydałoby się podpisywać trochę na komentarze, ale też zabieram się za odpisywanie na maile. Mam już laptopa tutaj i działamy. Zapraszam Was do oglądania. Sytuacja wygląda tak, jak Wam wspominałam w poprzednim vlogu, że dzisiaj sprzątanie mnie pokonało. Zrobiłam sobie herbatkę. Dzieci wróciły ze szkoły, z przedszkola, Krzysiek też już jest w domu, zaraz będą jadły spaghetti. Nelcia zaraz Wam pokażę właśnie ten notesik, tak? Co mama Ci z Warszawy przywiozła. Zobaczcie, jaki piękny notesik. Kupiłam jej w T K Maxie i do tego taki długopisik piękny.
Ciuk, ciuk, ciuk.
Śliczny, taki tęczowy żelopis.
Jeszcze wam coś widzowie pokażę, czekajcie.
Widzicie, jak to fajnie, jak jest Nel. Ona zawsze też coś od siebie pokaże. No to wczoraj, po-, pokaż tutaj, wczoraj pokazywałyśmy, że mi przechwyciłaś dynię od cioci Karinki.
No tego nie pokażę.
Aha, tego nie pokazywałyśmy, czy też już kiedyś pokazywałyśmy?
Nie.
Nelcia ma jeszcze taki tutaj błyszczyk, zobaczcie, z puszkiem.
Mama.
Także słuchajcie, dzień mi minął e, sprzątająco, sprzątająco, sprzątająco. I doszłam do wniosku, że ja nie byłam dawno na moim porannym rozruchu. No bo wiecie, byłam kilka dni e, u Kariny, E, wróciłam, to też troszeczkę rzeczy do zrobienia miałam, na przykład właśnie wczoraj i dzisiaj i po prostu jak to, to tak nie może być, więc co? Kto się pisze ze mną? Jutro na poranny rozruch, lecimy dalej, będziemy się starać chodzić codziennie, żeby tego nie zaniedbywać. Ja nie odpuściłam, ale wiecie jak to jest, no po prostu mnie nie było, a dzisiaj po prostu właśnie, słuchajcie, ja jeszcze nie przyniosłam z garażu e, ciepłych jesienno-zimowych kurtek, płaszczy, szalików, czapek i nie powinnam się usprawiedliwiać, ale nie miałam jakiej ciepłej kurtki założyć i dlatego nie poszłam. Także kurczę, ale dziś już też nie pójdę po te kurtki, więc może w sumie jutro ma być dziewięć, ma nie być, jaka jutro ma być pogoda? Chyba nie tak źle.
A nie wiem, nawet nie sprawdzałem.
Jakbym założyła czapkę, bluzę i kamizelkę, Boże, mam tyle właśnie kurtek takich fajnych, ciepłych i one wszystkie jeszcze są nie... Słuchaj, zaraz jesień się kończy, zima się zaczyna, ja kurtek nie przyniosłam. Ale jakoś jeszcze nie było tak mega, mega em, zimno. Także jutro idziemy na rozruch, kto się pisze, dawajcie znać e, i chodzimy. Zrobiłam sobie ten challenge trzydziestodniowy, z którym jestem bardzo, bardzo dumna. E, troszeczkę teraz było odpoczynku, ale nie odpuszczamy, absolutnie nie odpuszczamy i działamy dalej. Piję herbatkę, słuchajcie, dzieci będą jadły spaghetti, a my z Krzyśkiem dzisiaj mamy ochotę na koziołeczki, na koziołeczki, także będą koziołki, wiecie co to koziołki?
Mama jest gotowa.
Już gotowy, już gotowy, um, już gotowy obiad po szkole, po przedszkolu.
Później bo nagrywamy filmy i vlogi.
Tak, nie ma gadania, słuchajcie, trzeba wkładać spaghetti, także później się jeszcze do Was odezwę, dopiję herbatkę, dzieci zjedzą, później pokażę Wam koziołki i o, i taki nasz z Nelcią.
Ze mną! Ze mną!
I taki nasz będzie wieczór dzisiaj. No i chcemy z Krzyśkiem też zacząć jakiś serial, serial oglądać, kompletnie nie wiemy jaki, mm, czy coś w stronę, wiecie, horroru, czy, czy bardziej coś takiego. Horror byś bardziej chciał obejrzeć? Na jaki film masz ochotę?
Nie, niekoniecznie, ale może być horror.
Zobaczymy, co tam Netflix nam, oła, bo już mnie ręka boli, proponuje.
O, też Netflixa oglądam.
I sobie coś pooglądamy. Zobaczcie, wczoraj też Wam pokazywałam moje prezenciki, kryształy od Kariny. I na razie postawiłam je tutaj, ale tak się nimi zachwycam. One są takie, takie piękne. Cudeńka. Proszę bardzo, koziołeczki.
I jeszcze do tego mizeria.
I, i, i jest git.
I jest git.
<laughs> Jest git. To są nasze koziołki.
Słuchajcie, raz na jakiś czas trzeba zjeść takie swojskie koziołeczki. Ja lubię, ja lubię.
No, czy, czy swojskie to bym nie powiedziała, ale, ale my lubimy koziołki od czasu do czasu.
Nie swojskie?
Także proszę bardzo, ja już zjadłam. Krzysiek sobie teraz spałaszuje. Smacznego!
Dziękuję.
Moi drodzy, ten listopad, tak jak Wam dzisiaj wspominałam, ja po prostu nie wiem, kiedy on się zaczął. I wiecie co, teraz warto tę odporność mocno, mocno dbać. Wiecie, u mnie kwasy omega trzy codziennie.
E, polecam tak, ciepłe herbatki, polecam ocet jabłkowy, polecam dużo imbiru, dużo czosnku i kiedyś Wam już mówiłam o tej książce, ona jest świetna. E, ja sobie tak ją dawkuję, wracam do niej, ale tak od deski do deski, słuchajcie, jeszcze jej nie przeczytałam e, i uważam, że właśnie jesień to jest fajny czas, żeby taką książkę jesień, zima sobie czytać, nawet wcześniej, słuchajcie, nie? Żeby o tą odporność dbać cały rok. Natomiast polecam tę książkę, ona jest naprawdę świetna. Uważam, że warto sobie poczytać, doedukować się, a jeżeli Wy macie jakieś fajne sposoby na odporność, to bardzo proszę, dajcie mi koniecznie znać. Ja tak jak mówię, dużo takich rozgrzewających potraw. Teraz znowu dodaję ocet jabłkowy, czy to do wody rano, czy do jakichś tam potraw. Także fajna książka, polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. No i kwas omega trzy, mój złoty środek, jeżeli chodzi o e, odporność. O, zobaczcie, nawet tutaj jest napisane, jak podkręcić herbatę. Goździki, uwielbiam goździki. Kardamon również jest super, też bardzo, bardzo, bardzo lubię. Miód i imbir, no właśnie, taka herbatka naprawdę bardzo fajne właściwości ma. No właśnie, imbir jest bakteriobójczy, miód łagodzi podrażnienia, więc no super.